Witam Was serdecznie. Pozdrawiam z klasztornej kuchni w Zahutyniu. Dzisiaj na obiad mamy pierogi przygotowane przez jedną z parafianek. Zazwyczaj w Wielkim Poście w piątki mamy zupy, ale dzisiaj wyjątkowo, że dostaliśmy te pierogi, to po prostu zamiast zupy będą same pierogi. Pozdrawiam serdecznie. Tak oto wyglądają pierogi przyniesione. Do tego mamy cebulkę z masełkiem. Jak myślisz, Kazimierz?
Jeszcze kim to minie. Te piękne czasy.
Zapukamy do ojca Kazimierza. Co tam ojciec Kazimierz porabia?
Tym oglądam króla.
Jakiego króla?
A nie, właśnie nie wiem jakiego. Jakich tam bajka. Pozdrawiam tych, którzy tak jak ja siedzą w domu i dupy nie ruszają z miejsca.
A teraz zobaczymy, co ojciec proboszcz porabia. Pracuje pewnie dzielnie.
Proszę. O, szczęść Boże.
Jak się ojciec miewa?
A bardzo dobrze. Mimo tego, że jest epidemia, że jest tak, jesteśmy uwięzieni w własnym klasztorze, mimo to czuję się wyśmienicie. <laughs> No i pozdrawiam wszystkich, którzy też tak jak my są w swoich domach. Staramy się normalnie, widzicie, jak tutaj to, co nam do moich obowiązków należy, ale mimo wszystko tęsknimy za wami, tak byśmy już chcieli, żeby wszystko wróciło do normalności. Trzymajcie się, pozdrawiamy was.
To jest nasz refektarz klasztorny. Tutaj jest przygotowania były, co są w sumie do, do tryduum.
Czy znacie tego gościa? Znacie tego gościa? Ten gość będzie w grobie Bożym.
Tak więc tak wygląda nasz refektarz klasztorny. Już po kolacji.
O. Podstawowy napój, podstawowy napój w czasach epidemii, gdzie zapach spirytusu wzbudza do drugiego człowieka zaufanie. To jest do dezynfekcji tutaj powierzchni płaskiej.
A tu, jak dobrze kojarzycie, jest nasza kaplica, gdzie za niecałą godzinkę będzie transmitowany różaniec. Serdecznie pozdrawiam z mojego pokoju, a także powiedzmy takiego małego ala studia, gdzie tutaj się wszystko nagrywa, tworzy, powstają różne koncepcje. Przede wszystkim teraz przygotowuję się do transmisji na żywo. To zajmuje tak trochę, trochę czasu, ale niedużo. Wszystko dla Was, abyście zostali z nami w domu, tak jak my. Pozdrawiam.